Dzień dobry. Tak. A gdzie Kamil jest? W domu?
Umiesz pokazać?
To pokaż.
Patrzy na czapkę pana.
Na czapkę? A,
Czapka, no. O, zaraz pan lepiej wygląda.
a może chcesz przymierzyć czapkę, tak?
Chyba nie.
Nie?
Nie, nie.
Nie.
Ale on woli jednak bez nakryć głowy.
Dobra. Zobacz.
Widzi wtedy oczy, bardziej wyraźnie twarz, nie? I wtedy widzi uśmiech.
Z, z orzełkiem naszym, nie? Nasze godło. Jakieś polecenia, żeby coś policjant wykonał, to mu przez tą stację ten, może ja bym wyszedł i pozdrowił Kamilka przez stację, nie?
O, nie umiem. Tak?
Poczekaj.
O Boże, jaki on
No.
Jak, tak, i skupiony, nie?
zafascynowany.
No, tak.
Zgłaszam się.
Jak będzie mówił?
Chciałbym dzisiaj w tym przedświątecznym dniu pozdrowić Kamilka i niech tu coś do mnie powie przez tą stację.
Powiedz cześć panu, powiedz cześć.
Powiesz coś?
Powiedz, przyjdź.
A powiedz, kto do ciebie przyszedł?
Super, Kamilku, wszystkiego dobrego. Ja cię tutaj pozdrawiam z radiowozu, także widzisz, jak to wszystko tutaj funkcjonuje.
Pan tam jest w samochodziku?
W tym, w tym drugim tutaj chyba, bo...
Aha.
Ja się może nie będę zapinał, bo masz kluczyki?
Mam.
Możesz, możesz na mojej, jak chcesz.
O,
O,
Możesz
o, właśnie, to jest
zapniemy,
na mojej, zobacz.
dobry pomysł.
zapniemy pana
To jest
Tak.
burmistrza, dobra.
To jest marzenie kilku ludzi, także.
dobry pomysł.
<laughs> Zobacz, Kamil, jesteśmy.
Już jest.
O, już jest.
Tak jest. Super. Są kluczyki, czy tego trzeba?
To oczywiście.
Dobra.
Mogę? Tak zrobimy. Musimy tak. Kamilku, wyprostuj się troszeczkę.
Ja nie mogę.
Czy, czy może za tym?
Tak?
No, bo to jest, ja tam, <laughs> jest dużo największa.
Rączkę dasz radę?
Tak.
Jak tutaj, ja ci przytrzymam tu rączka. O, widziałaś, ale przystojniak jesteś, ja nie mogę.
Jest dobrze.
Jaki policjant, o.
Kamilek, jaki przystojniak.
Tylko musisz się teraz wyprostować jeszcze.
O, to ci dam do ręki.
Ładnie.
Czapkę mogę ci ubrać?
Tak, i to.
Dobra, okej. Ale piękna czapa.
No, ale że się zgodził na czapeczkę.
Aż przystojniak.
A chwila czasu i...
Słuchaj.
Jasne.
Jaki przystojniak.
Super! Brawo!
Brawo!